Assalamu alaikum. Ostatnie kilka tygodni było głęboko traumatyczne dla Fuada Mazena Maducha, mieszkańca Gazy, mieszkającego z żoną i trójką dzieci w dzielnicy Sabra w mieście Gaza. Okres po wydaniu 24-godzinnego nakazu ewakuacji skierowanego do 1,1 miliona Palestyńczyków mieszkających w północnej Gazie, niezwykle wąskiego okna czasowego na zorganizowanie podróży do południowej Gazy, upłynął pod znakiem bezlitosnego izraelskiego bombardowania. Widziałem przed sobą piekło, nieustanne naloty, mówi Maduch, wspominając noce spędzone w swoim domu. Nigdy nie spodziewałem się, że wojna będzie trwać aż do teraz. Nie spodziewałem się, że będzie tak intensywna i tak zacięta. Do tej pory minęły 33 dni. Czy możesz sobie wyobrazić, że minęły 33 dni ludobójstwa? Maduch powiedział, że on i jego rodzina zdecydowali się przeprowadzić do domu ojca w tej samej okolicy w drugim tygodniu wojny, ponieważ jego dom został całkowicie zniszczony podczas bombardowań. Maduch dodał, że wprowadziło się tu także dwóch jego pozostałych braci, obaj żonaci. Oznaczało to, że w jednym mieszkaniu o powierzchni 100 metrów kwadratowych mieściło się ponad 20 osób. Kiedy nadchodzi noc, zaczynają uderzać bez przerwy. Czuję, jak mocno bije serce mojej rocznej córki. Izraelskie wojsko przeprowadziło bezlitosną kampanię bombową w strefie Gazy, w wyniku której zginęło ponad 11 100 osób, głównie kobiet i dzieci. Bezlitosne bombardowania pogarszają poważne niedobory żywności, wody i energii. Izraelska inwazja lądowa oddzieliła południe od północy, prowadząc do dalszych komplikacji na terytorium, które było blokowane już 17 lat przed obecną wojną. Maduch spędza poranki na poszukiwaniu jedzenia i wody, chodząc od domu do domu, od jednego supermarketu do drugiego i od jednej piekarni do drugiej. Większość piekarni została bezpośrednio dotknięta i nie ma gdzie znaleźć jedzenia. Biegamy z miejsca na miejsce w poszukiwaniu wody. Ledwo udaje mi się napełnić dwa 10-litrowe żółte kanistry dziennie. Szukam też wody dla mojego drugiego brata, który porusza się na wózku inwalidzkim. Organizacja Narodów Zjednoczonych podała, że w środę wszystkie piekarnie w północnej strefie Gazy zostały zamknięte z powodu braku dostaw. Gaza zamieniła się w miasto duchów. Samo spacerowanie ulicą jest zdradliwe. Znane ulice i znajome punkty orientacyjne, w których dorastaliśmy, są ledwo rozpoznawalne. Wszystko zostało zniszczone.
Maduch twierdzi, że nie czuje się bezpiecznie, nawet ukrywając się w szpitalu Al-Shifa. Ciągle bombardują wszystkie miejsca w Gazie. W czwartek ogłoszono, że cywile mogą się teraz przemieszczać w czterogodzinnym oknie wyznaczonym codziennie przez izraelskie wojsko, które zapewnia bezpieczne przejście z miasta Gaza i jego okolic do południowych części strefy Gazy. Maduch twierdzi jednak, że kiedy dowiedział się o tym z wiadomości, jego żona nadal nie chciała wyjechać. Właśnie byliśmy świadkami materiału filmowego przedstawiającego martwe ciała kobiet, mężczyzn i dzieci porzucone na ulicy Al-Rashid. Nie chcę, żebyśmy skończyli jak oni, martwi i zapomniani, powiedziała drżącym głosem jego żona Malak, wspominając obrazy śmiertelnych ataków, w których zginęło kilku Palestyńczyków, którzy zgodnie z izraelskim rozkazem uciekli z północnej Gazy tylko po to, by zostać zaatakowani. Dwaj bracia Maducha również odmówili wyjazdu, w tym jeden niepełnosprawny. Zaoferowałem mu pomoc, ale odmówił, namawiając mnie do ucieczki i przetrwania. Wierzył, że jeśli mamy żyć, znajdziemy sposób. Jego matka również zdecydowała się pozostać. Powiedziała mi, nie mogę znieść tego upokorzenia. Grupy praw człowieka i organy międzynarodowe wielokrotnie krytykowały Izrael za przymusowe wypędzanie Palestyńczyków z północnej do południowej Gazy, twierdząc, że jest to powtórka z Nakby. Nakba, czyli katastrofa, odnosi się do czystek etnicznych około 750 tysięcy Palestyńczyków z ich ziem i domów w historycznej Palestynie, aby zrobić miejsce dla utworzenia Izraela w 1948 roku. Jednak niezachwiana miłość Maducha do dzieci była siłą napędową jego rozdzierającej serce decyzji o ostatecznej ucieczce. Dla niego, ojca trójki dzieci w wieku od roku do 5 lat, wybór był jasny. Pozostanie oznaczało bezpośrednie zagrożenie pewną śmiercią. Jedyną rzeczą, która zmusiła mnie do wyjazdu, są moje dzieci. Nie chcę widzieć, jak umierają w wyniku nalotu, strachu czy głodu. Nie mogę już ich oszukiwać i mówić, że to nie są naloty. Rozumieją, że to są naloty, które mogą odebrać komuś życie. We wtorek rano Maduch, Malak i trójka ich dzieci przeszli z dzielnicy Sabra na ulicę Dola ścieżką pełną niebezpieczeństw. Wziął tylko ubrania na zmianę dla swoich dzieci, pieluchy i mleko modyfikowane.
To wszystko. Bezpieczeństwo jest najważniejsze. Złapali podwózkę na wozie z osłem, trzymając się nadziei, gdy koła skrzypiały na zniszczonych drogach. Z ulicy Dola, głównego skrzyżowania w mieście Gaza, ich cel przeniósł się na plac Kuwaiti, kolejne duże skrzyżowanie w mieście Gaza, gdzie ponownie przemieszczali się pieszo. Droga ewakuacyjna była zatłoczona innymi uciekającymi mieszkańcami. Podróż była pełna wyzwań związanych z ograniczonym dostępem do zapasów i ciągłym strachem przed atakami powietrznymi. Nie było czasu na zwolnienie tempa i odpoczynek, gdyż każdą chwilę należało wykorzystać. Dotarli do placu Kuwejckiego, do obozu dla uchodźców Burei, gdzie krajobraz został zniekształcony obecnością czołgów i mnóstwa izraelskich żołnierzy. Świadomy grożącego niebezpieczeństwa trzymał biały podkoszulek, dowód osobisty i mocno ściskał żonę, która z kolei tuliła w ramionach ich roczną córeczkę. I tam w uścisku drugiej ręki mocno trzymał 71-letniego ojca przez całą 7-kilometrową podróż. Bardzo się boję, że mogę zostać zabity, a moje ciało zostałoby tutaj. Wtedy nikt by się o nas nie dowiedział. Tego właśnie chcą. Chcą nas zabić i nie pozwolić światu dowiedzieć się o nas i naszej walce, powiedział. Posuwając się naprzód, byli świadkami niezliczonych obrazów grozy. Wśród gruzów i zniszczeń na drodze leżały ciała. Wozy z osłami i końmi, niegdyś oznaka życia i środków do życia, teraz stały się ponurymi nosicielami zmarłych. Natknęli się także na niewybuchy. Ogrom scen przytłoczył Malakę, która cierpiała na zawroty głowy i zmęczenie. Maduch obudził ją, delikatnie spryskując jej twarz wodą i zachęcając, aby się nie ruszała. Widziałem przede mną mężczyznę i kobietę trzymającą na rękach 3-letnie dziecko. Kiedy żona zobaczyła izraelskiego żołnierza, upadła na ziemię, a izraelski żołnierz powiedział łamanym arabskim: „Rusz się, Habibi, szybciej, szybciej”. Mąż zostawił kobietę pod groźbą strzału. Bałem się, że mojej żonie przydarzy się to samo. Każdy krok należało stawiać ostrożnie, z rękami wzniesionymi w geście posłuszeństwa. Najmniejszy dźwięk z ust dziecka może wywołać strzelaninę, powodując, że rodzina będzie chodzić w ciągłym strachu i ciszy. Prowadząc swoje dzieci, rodzice zasłonili im oczy przed rozgrywającymi się przed nimi scenami. Sceny są nie do zniesienia. Prosiłem moje dzieci, aby nie patrzyły na nic, co widzą na ziemi. Nie chcę, aby obrazy martwych ludzi i martwych zwierząt utkwiły im w pamięci. Ludzie szeptali modlitwy, dodał Maduch. Brak kamer i dziennikarzy pogłębił poczucie izolacji. Gdybyśmy umarli, nasze historie zostałyby utracone.
Dopiero po dotarciu do obozu dla uchodźców w Burei znaleźli dziennikarzy. Dostali wodę i żywność, a następnie zawieźli wózkiem do Deir al-Balah, miasta w środkowej strefie Gazy, poniżej linii podziału wyznaczonej przez izraelskie wojsko. Nazywają to bezpiecznym korytarzem, ale nie ma w nim nic bezpiecznego. Próbując go przekroczyć, możesz zginąć 1000 razy.